Mini Smoczek T V.
Hejka, smoczku, a, a, a co tam masz? <laughs> Niespodzianki! Niespodzianki? Uuu, wyglądają nieco strasznie te twoje niespodzianki. Zobacz na przykład na tego. Jakie ma zęby dwa. <laughs> Ma więcej niż ja. O, smoczku, wiem, że twoich zębów nie widać, ale ty je chowasz tam. Jak chcesz coś gryźć, to one tak się pojawiają, prawda? <laughs> No tak, rzeczywiście. Ale zabawnie wygląda, prawda? Jeden do góry i jeden na dole. Szczerbaty taki. <laughs> Tak jest. Przez chwilę myślałam, że może to jest jakieś małe dziecko, któremu dopiero wyrastają stałe zęby i wypadły mu mleczaki i tu ma tylko dwa <laughs> jeszcze. Ale tak spojrzałam na niego bardziej i widzę, że on ma owłosienie na twarzy. I nie tylko na twarzy. Wow, z tyłu też jest owłosiony. E, więc to chyba jest dorosły, dziwny stwór z zielonymi oczami, żółtymi brwiami. To żółte to chyba blond. A no możliwe, no to w takim razie oczy są tylko dziwne, bo są całe, całe żółte, zielone. To jest zielony chyba, prawda? Żółto-zielony? Nie wiem, taki bardzo jasno zielony albo e, zielonkawy, żółty, <laughs> dziwny kolor dziwny. I w środku ma fioletowe w ogóle gardło całe. Co on zjadł? Może zjadł dużo borówek? A, wszystko możliwe. Więc ten stwór, em, tak czy inaczej, jest naprawdę bardzo interesujący. Zobacz, zobacz jeszcze na tego. Ten wygląda w ogóle jak robot. Bo to jest robot! <laughs> Super wygląda. Zamiast dłoni ma takie szczypce. Oczy wyglądają jak pokrętła jakieś. To wygląda jak radio. Bo on w ten sposób się komunikuje. Naprawdę? Głosem radiowym. Uuu, a którego prezentera radiowego on ma głos? Kilku naraz, bo on może sobie zmieniać. A, okej. Ciekawa jestem, czy też może sobie wybierać spośród różnych stacji radiowych. No pewnie, że tak. A co myślałaś? <laughs> Bardzo fajny jest. Jak wygląda z tyłu? Wow, z tyłu to jakiś taki cały pomarańczowy jest. To wygląda jak drzwi, um, które jak się otworzy, to przynoszą nas do jakiegoś innego świata. Bardzo interesujący robot. A ten, ten to w ogóle zupełnie, zupełnie, zupełnie inny. Jak jakiś czerwony blob wygląda. Wygląda jak wielka czerwona borówka. Czerwona borówka? No tak, albo jak, o, ja wiem jak co, jak żurawina. O, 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 zgadza się, jak żurawina z ustami, z oczami. O, jejku, teraz się będę bała jeść żurawiny. Nie bój się, wiesz, że to tylko jest taki rysunek. No, <laughs> okej, dobra, nie zmienia to faktu, że teraz nie będę chciała jeść owoców. Dzięki, smoczku. Ej, owoce są zdrowe, musisz jeść owoce. Żartowałam, dobrze, dobrze, nie krzycz na mnie, będę jadła owoce, oczywiście, tylko nie żurawiny, bo się będę bała, że mnie zjedzą. <laughs> Ale opowiadasz głupoty.
Ja? Naprawdę? A kto mnie straszy wielką żurawiną? To nie ja. Sama sobie to wkręciłaś? Okej, dobra, masz rację, sama sobie to wkręciłam. I <laughs> mamy jeszcze jednego stwora. No ten to w ogóle jest niesamowity. Przypomina mi nieco szczura. To chyba jest szczur. Szczura z takimi wielkimi zębami, z niebieskim nosem, z niebieskimi włosami. Szczur w czapce. Kto widział kiedykolwiek szczura w czapce? Niemożliwe. I zamiast e, takich łapek to on ma, on ma dłoń normalne, tylko że ma cztery palce. Interesujące. I tu ma pełno kropek. Wiesz dlaczego? No właśnie nie wiem. Bo on tam miał włosy, tylko mu wyrwałem. O, to bardzo nieładne. Szczury potrzebują swoich wąsów. <laughs> Żartuję, to jest tylko rysunek. Smoczku, wkręcasz mnie. Sama sobie wkręcasz. <laughs> Bardzo możliwe. Dobra, Smoczku, ale powiedz mi teraz tak. Dlaczego masz te stworki? Nie wiem, to są jakieś takie roboty, którymi można się bawić? Czy o co chodzi? <laughs> Bardzo blisko. To są fajne stworki i do zabawy, i do otwierania. Gdy zdejmiesz im czapkę, to w środku jest niespodzianka. Naprawdę? Aha, przygotowałam dla ciebie niespodzianki. Myślę, że ci się spodobają. Uuu, na pewno mi się spodobają. Którego otwieramy? E, mogę wybrać ja? Mogę, mogę, mogę? O, oczywiście, że możesz. Wybierz tego. O, smoczku, mogę wybrać, ale mówisz mi, którego wybrać. W gruncie rzeczy dobra, tego akurat chciałam, także ci się udało. Jej, super, otwórz go, otwórz go. Okej, dobra, otwieramy najpierw tego stwora. Zastanawiam się, co ty tam w środku schowałeś. Jak ja to mam zdjąć w ten sposób? A, w ten sposób. Cóż tam się kryje? Jajko niespodzianka. I tutaj nic więcej nie ma. Ale zaraz, to wygląda jak... Jak jogurt, jak opakowanie po jogurcie. Aha, zgadłaś, bo to jest. I znaczy był jogurt, tylko już ja go zjadłem. I tak pomyślałam sobie, że będą to fajne takie opakowania na zabawki i niespodzianki. <gasps> Smoczku, wszystkie jogurty zjadłeś? No dobra. <laughs> Mam nadzieję, że brzuszek się nie będzie bolał. Cztery jogurty na, naraz je zjadłeś? Aha, były pyszne. Okej, dobra. Um, no, trzymam kciuki, żeby cię brzuch nie bolał później od czterech jogurtów naraz, przecież one są dosyć spore. E, ale świetny pomysł z tym, że to mogą być opakowania na zabawki. Bardzo mi się podoba. Odkładamy mu tą czapeczkę na głowę. O, zróbmy tak. Te, które już zostały otworzone, będą miały czapeczkę w bok. O! <laughs> Wygląda teraz jak jakiś, jakiś taki skater nawet trochę. <laughs> Dobra, na bok z nim i zerknijmy do środka tego jajka niespodzianki. E, rozetnijmy sobie folię najpierw. Poczekajcie. Coś mi tam dzwoniło, ale już to wyłączyłam. Więc zerkamy do środka tego jajka. Najpierw się pozbywamy folii oczywiście. O, no dalej schodź folio. Jest, już jej nie ma. I uwaga, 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 co tam się kryje, co tam się kryje? <gasps> Naklejka, jakaś figurka.
I ciasteczko! <laughs> O nie, to znowu mój problem. Hyzio, dyzio, zyzio, jak on się nazywa? Huey, Dewey. <laughs> Który to jest? Mamy napisane, czy nie mamy? Nie ma nic napisanego, ale zobaczcie, ile figurek można znaleźć. Już mieliśmy kiedyś figurki z tej serii. E, myszka Miki i koledzy, i koleżanki tejże myszki. Mnóstwo fajnych figureczek, a ja ciągle nie pamiętam, który z kaczorków e, <laughs> się nazywa Huey, który Dewey i coś tam jeszcze nie pamiętam. Hyzio, dyzio, zyzio po polsku, prawda? Jak ma na imię ten zielony? Muszę sprawdzić to. Może się w końcu tego dam radę <laughs> nauczyć. Oni wyglądają tak samo, mi się to myli. Wow, i tutaj mamy myszkę Miki, e, <laughs> która się wygłupia. Zobaczcie. Może by myśleć, że to jest jego buzia tak naprawdę, ale mi się wydaje, że to jest buzia od Pluto, bo Pluto ma właśnie taki oto kolor, taki e, brązowawy. Widzicie? To będzie Pluto i to musi być zdjęcie od niego, jego zębów. I tak przyłożył sobie Miki do twarzy to zdjęcie i teraz wygląda, jakby on miał takie zęby. Zabawne, co nie? Super. I mamy jeszcze ciacho. O, chodź tutaj u nas ciasteczko. O, mm, wygląda przepysznie. Za chwilę będziemy zjadać, zobaczcie. Takie oto ciasteczko. Tadam! Ach, do herbaty, do mleka, mm, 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 pychotka. <laughs> Super. No, smoczku, jak na razie twoje, um, twoja pierwsza niespodzianka bardzo mi się podoba. Otwórzmy teraz sobie drugie opakowanie. Może tym razem tego robota, albo nie, zaraz tego czerwonego, tą żurawinę, bo inaczej będziemy to prześladować. Będę miała wrażenie, że żurawina chce mnie zjeść, więc otwieramy, otwieramy. I co tam się kryje? <gasps> Jajko Kinder Niespodzianka, smoczku, ty wiesz, co ja lubię. <laughs> Ale super. <laughs> Wiedziałem, że ci się spodoba. O, <laughs> jesteś słodki, naprawdę. Dobrze, zerknijmy do środka. A to w ogóle są jajka z jakiejś serii? A tego to ja nie wiem. Hmm, zawsze jest jakaś seria. Zawsze? Naprawdę? No ale czasami nie taka seria, seria, tylko taka inna seria. Smoczku, smoczku, masło maślane tak naprawdę ci z tego wyszło. Nic nie zrozumiałam. Zobaczmy, co jest w środku, lepiej. Jajko jest żółte, czyli nie jest to z jakiejś znanej serii, na przykład, nie wiem, Minionki albo coś w tym stylu. Będzie tutaj coś zupełnie innego. Czekolada na potem, nie będę się teraz objadała. Po świętach to och, tyle się najadłam różnych ciast, wy na pewno też. Co tutaj się kryje, moi drodzy? U, autko smoczku, zobacz, jakie fajne! O, z takimi wielkimi oponami wygląda jak Monster Truck. Wow, no proszę, muszę to zbudować raz, dwa. Od czego by to zacząć? Czy te koła są takie same? E, chyba nie. Wyglądają inaczej? Czy tak samo? Tak samo wyglądają. Skoro są takie same, to obojętnie jak je przyczepiam, prawda? Więc e, jak ja to mam zrobić?
Jak to się robi? E, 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 o co chodzi? Tutaj od spodu mam to jakoś przymocować, ale jak? <laughs> No to to będzie dopiero wyzwanie. Chyba tak. Ciach, jest! Udało się! Nie było tak źle, myślałam, że będzie gorzej. Uhu! Wow, góra dół, zobaczcie, on się tak rozjeżdża. I pzium. Jeszcze raz. O, stoi teraz tak fajnie i pzium. No nie no, super to autko jest. Super monster truck. Fajny. Monster maszyna! Monster maszyna! Maszyna potwór z wielgachnymi oponami. E, można znaleźć jeszcze e, kolor niebieskiego, zielonego oraz czerwonego. Smoczku, ja wiem, wiem o co ci chodzi, że seria jest... E, nie, nie zawsze są zabawki z serii, ale są z innej serii, więc seria, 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 masło maślane wyszło, ale już wszystkim tłumaczę, bo ja już zrozumiałam, o co chodziło. Naprawdę zrozumiałaś mnie? Wow, my musimy mieć naprawdę jakiś wspaniały pomysł. Że co? Połączenie, połączenie mózgów, myśli, <laughs> hehe, o to mi chodziło. A, <laughs> okej, dobra. Więc um, o co chodzi? Czasami są zabawki z serii, na przykład o minionkach, coś co jest w telewizji, nie wiem, um, Biedronka i Czarny Kot i tak dalej, a czasami jest seria po prostu takich e, czterech takich samych zabawek w różnych kolorach, albo czterech podobnych e, zwierzątek, prawda? A to jest seria Sprinty, Sprinty, e, nie z jakiejś tam um, bajki z telewizji i tak dalej, tylko taka o, od Ferrero, od jajek niespodzianek. Tada! O co ci chodziło, Smoczku? Dokładnie to mi chodziło! Tak, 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 tak. Smoczku, uspokój się, uspokój się, bo ta głowa ci tak latała. Dobra, jest i autko. Zobaczmy, co się znajduje w kolejnej niespodziance. Tym razem chcę tą, te czerwone, te czerwone. Ta czerwona mi przypomina cały czas żurawinę. Bo tak, ta była żurawiną, ale przez to, że ta jest czerwona, to mi się teraz kojarzy żurawina, więc y, otworzymy ją i obrócimy ją chyba bokiem. A ta w ogóle miała mieć czapkę na bok. O, w ten sposób. Obrócimy ją tyłem, żeby się nie patrzyła na nas? Nie, a w ogóle śmieszny tył ma. Wow, nie zobaczyliśmy wcześniej, jak ona wygląda z tyłu. Żurawinka. Co ona tam ma? Co to w ogóle jest? Wychodzi jakby z jakiejś folii, z celofanu. Wow, idź tam do tyłu. Stańcie obok siebie zaraz. Ty jeszcze nie byłeś otwierany, te dwa e, już były otwarte. No to teraz ta. A, niespodzianka. Co tam się kryje, co tam się kryje? E, no wychodź, wychodź. Uuu, o, kolejne jajko, niespodzianka, smoczku. Dobrze, dzięki, dzięki, dzięki. Podoba mi się to. Dobrze, nie będziemy go stawiać tyłem. Weźmiemy go tylko tak, o. Odstawimy obok jego kolegów. Co jest z tą czapką? Dlaczego ta czapka nie chce w bok? O, jest, z boku siedzieć. Tada! Trzy otwarte, jeden jeszcze nieotwarty. Ten nieotwarty będzie sobie stał tutaj. Hejzio, dyzio, zyzio, któryś z was się wywrócił. Nie wiem, który. Kaczorek się wywrócił nam. Poprawiam go. I sprawdzamy, co znajduje się w naszej Kinder Niespodziance numer dwa. Uuu, twarde jajo. O, zgniotła mocno. Jest. Otwiera się. O, czekolada, czekolada wszędzie.
Uuu, kawałek dla mnie? Nie, na potem. Na potem, na potem, na potem! Nie mogę tyle jeść. Ach, zerknijmy do środeczka i tym, czym, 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 czym. Co to jest? To nie wiem, co to jest. Miałam takie coś kiedyś? Chyba nie. Jakieś dziwne coś. Dziwne coś z jakimiś kartami. Wow, ale kart! Smoczku, co to w ogóle jest? Nie mam zielonego pojęcia. Karty! <laughs> No tak, a to, to ja też widzę, że to są karty. Wyglądają jak jakieś ciasteczkowe Pokemony. Wow! Zobaczcie, jakie śmieszne stworki. Ten gra na gitarze, ten jest policjantem, a tam jakiś złodziej. O, on tu sobie tak pięknie do zdjęcia pozuje, a tam z tyłu złodziej worek ukradł. O nie! Kto tam jeszcze jest? Wow, to są w ogóle zawody. To jest jakiś e, e, przewodnik na safari. O, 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 on tam szuka zebry albo żyrafy, a tam z tyłu atakuje lew. O nie, uciekaj! Kogo jeszcze mamy? E, nurek. No proszę. Tutaj jakaś rybka pływa obok niego, nietypowa. E, kto jeszcze? Astronauta. Czy on jest na księżycu? To wygląda... To nie wygląda jak księżyc? To wygląda... A może to i jest księżyc? Nie wiem, ale wydaje się być dalej od Ziemi niż to tutaj coś. Może tutaj ta maluteńka kropeczka to jest księżyc, a to jest, nie wiem, Jowisz na przykład? Ciężko stwierdzić, jakaś planeta pewnie. Jest też strażak. <laughs> W ogóle jaki ma kolor niebieski jak woda. <laughs> Zabawne. A tutaj mamy... A takie same, zobaczcie. Wow. Takie same karty, czyli mamy dwa zestawy takich samych kart. Dobrze, porozrywam je, porozdzielam je. I może powinnam teraz zerknąć na ulotkę, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Tu jest takie coś w ogóle do losowania różnych zawodów. Okej. To pewnie będzie jakaś gra. Zerknijmy na instrukcję. Ciach, tego nie potrzeba nam. Ojejku, ale się to brzydko rozerwało. Uuu, zrobiłam to nie najlepiej. Więc e, zerkamy, zerkamy, zerkamy i tak. Numer jeden, przykleić naklejkę. Okej, i co potem? I potem mamy wylosować jakiś zawód. Aha, i mamy, mamy w pary to podobierać. Aha, jak się wylosuje na przykład taka, e, ta gwiazda rocka, a potem na przykład się wylosuje ten, to nie ma pary i musimy losować dalej, żeby była para. Uuu, i kto pierwszy pewnie wylosuje, ten wygrywa. A, super! Podoba mi się to. Więc naklejka, naklejmy sobie naklejkę i zagramy sobie ją przynajmniej raz. Oki, smoczku? Okej! Super, cieszę się bardzo. Fajne to jest, podoba mi się to. Ciach, przyklejone. O, jak ładnie. Profesjonalna robota. Więc musiałabym teraz chyba rozłożyć te karty, ale ten widok kamery nie jest najlepszy. Poczekajcie, zmienię go. O, od razu lepiej. Więc co robimy? Robimy najpierw miejsce. Tak, miejsce musi być. Smoczek sobie niech tutaj stanie z boku. A i rozkładamy. Po kolei wszystkie zawody muszą być. O, w ten sposób. Jeszcze po prawej stronie. Nie robimy tak, żeby było jedno obok drugiego, to jest takie, takie same. Nie, nie, nie mogą być obok siebie, bo to by wyglądało śmiesznie. O, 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 o.
A z drugiej strony jak wygląda? Aha, w ten sposób. I wow, <laughs> wypadło mi. Zaczynamy grę. Czy najpierw zobaczymy jeszcze, o co chodzi? One są wszystkie obrócone w ten sam, w ten sam sposób. <gasps> Zaraz, zaraz, zaraz. To można na różne sposoby jeszcze grać. Jakbym to obróciła w drugą stronę i wylosowałabym na przykład e, strażaka i bym sobie pomyślała, może strażak jest tutaj, otworzyłabym, od, <laughs> odkryłabym tą kartę, a tutaj astronauta, to przegrywam. Nie mam żadnego punktu, natomiast jeżeli bym wylosowała, bo gdzie jest strażak? Tutaj był jakiś strażak? Strażak, strażak, chyba tutaj gdzieś jest. Tutaj strażak, to znaczy, że wygrywam. Okej, no dobra, to możemy tak zrobić. Zróbmy tak, będzie fajniej, będzie fajniej, będzie losowanie. Zapamiętajcie mniej więcej, gdzie kto jest. Ja już nie pamiętam, już się pogubiłam. <laughs> Będę losować, będę strzelać, tak naprawdę. Okej, karty są. Wow, więc losujemy. Wow. Na kogo wypadnie? Cium. Płetwonurek. E, gdzie był płetwonurek? Jak sądzicie? Chyba tutaj był płetwonurek. O nie! Chowam tą kartę. Jeszcze raz. Cium. Astronauta! Tutaj był chyba. Nie, tutaj był. Tu, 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 tu. Nie, to Gwiazda Rocka była. Ojejku. Z moją pamięcią nie najlepiej. E, kto teraz? Policjant. Policjant tutaj był. Nie, to straż pożarna. Ojejku. Jeszcze raz. Znowu policjant. Tutaj będzie. Nie, astronauta. Kogo szukamy teraz? Um, straż, straż pożarna tutaj była? Jest! Punkt dla mnie! Straż pożarna! Dobra, Smoczku, teraz ty. Gwiazda Rocka. Gwiazda Rocka? Tutaj! Okej. Nie, to jest płetwonurek! Smoczku, z tobą chyba tak źle jak ze mną. Teraz ja. Płetwonurek. Płetwonurek? Tutaj był płetwonurek, tak? Jest! Płetwonurek! To nie fair! Przed chwilą go mieliśmy tutaj pokazanego! O, pff, nie fair, nie fair. Fair, wszystko fair, to jest losowanie. Zobacz, teraz losujemy dla ciebie. Uuu, e, straż pożarna. Tu, tu, gdzieś tutaj była, prawda? Nie, tutaj. Tutaj? Serio? Nie, to policjant jest. A, osta- ostatni raz, ostatni raz. Teraz moja kolej. O, wyszło tak pół na pół, to jeszcze raz. Ziu! Co to jest? Gwiazda Rocka! Tu była Gwiazda Rocka. Nie, zaraz. <laughs> Ta karta już jest obrócona, to tutaj pod spodem. Gwiazda Rocka, Gwiazda Rocka? Nie, to strażnik leśny. O, ta gra jest trudna, mini smoczku! Trudna, ale fajna. Mi się bardzo podoba. No mi też się podoba, ale, ale jest trudna. <laughs> Wiesz co zrobimy? Zrobimy tak, otworzymy sobie kolejną niespodziankę, a w to zagramy sobie później. Co ty na to? Okej, może być. No dobra, no to zmiana widoku kamery. Ciach! Uuu, musimy przesunąć sobie te wszystkie karty. A, na bok. Smoczku, pilnuj ich ładnie. I ostatnia niespodzianka. Otwieramy ją. Co się kryje? Tutaj, w tym robocie. Dun, dun, dun. Do trzech liczę. Dobra, do trzech. Jeden, dwa, trzy, otwieram go. O! Uuu, coś, czego się w ogóle nie spodziewałam. Myślałam, że to będzie kolejne jajko niespodzianka. A tu proszę, mamy Shopkins Happy Places! Mermaid Tails, ogonki syrenek, jo, ale fajnie! Miałam kiedyś takie, jakie one są słodkie, one mi się bardzo podobały. <laughs> A, widzisz, ja wiem, co lubisz! O, smoczku, jesteś super, super, super! Zerknijmy do środka. Kogo uda nam się znaleźć? Co to za zwierzątko tam będzie? <laughs> A, tu w ogóle jest ulotka, na której wylistowane są wszystkie, wszystkie, wszystkie Shopkinsy, syrenki. Zobaczcie, ile ich jest. Mnóstwo, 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 mnóstwo różnych syreneczek. Wow, strasznie dużo. Zobaczcie, wow, ile kategorii. Bardzo słodkie one są. Są króliczki, kotki, misie, myszki. Przekochane. Ale kogo my mamy? O, to jest pytanie. To jest bardzo ważne pytanie. Zobaczmy. To jest muszelka nasza. W tej muszelce taki Shopkins sobie może mieszkać. To zdejmuję. Woreczek jest w środku. Trzeba go będzie rozciąć. Zaraz się przekonamy, kto tam się kryje. Ko- Smoczku, kogo byś chciał znaleźć? Ja bym chciał myszkę! A, a ja kotka! Ha, ha, ha. Tyryrym. Króliczek! <laughs> Żadne z nas nie ma tego, co chciało, ale zobaczcie, jaki słodziak! O! Jak mu się ogonek zmienia? Zmienia się ogonek? Dotykam ten ogonek i co? Coś się dzieje z nim? Nie, nic się nie dzieje. On nie powinien zmieniać koloru? Zmienia chyba kolor. Zmienia, zmienia, zmienia. Tu na, na różowy. Trzeba mocniej przytrzymać. Albo wsadzić do bardzo, bardzo ciepłej wody i zobaczcie, zmienia się na kolor różowy. O, ale super. Przytrzymam jeszcze raz. A mocniej, mocniej, ścisnę mocniej. Potrę może. O, o, o. Widzicie, jak się zmienia kolor? Super, fajny. Jak on się w ogóle nazywa? Jest w ogóle imię tego mm, króliczka. O, to jest ten tutaj. Tylko inaczej siedzi. Inaczej siedzi. To, to, to nie ten sam. To ten. Tu, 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 tu. To ten sam. Jest, znalazłam go. Chociaż nie. Zaraz. Ten ma łapkę do góry. To nie ten. Ojejku, zobaczmy z tyłu. Tu. Tak naprawdę to jest ten sam króliczek, tylko w różnych y, pozycjach. Więc to będzie ten. Numerek dwadzieścia sześć, zwierzątko C. Beka, tak się nazywa. Ma na imię Beka. Beka Bunny Merpal. Beka Bunny. <laughs> O, króliczek Beka, ale słodziutka jest. <laughs> Bardzo fajna. Podoba mi się i to bardzo mocno. Może sobie tutaj pływać teraz. U, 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 u. <laughs> Zobaczcie, jaki tutaj słodziaczek jest na dole też. <gasps> Kochany, ale to nie wygląda jak króliczek, to powinien być króliczek, prawda? Skoro my mamy tu króliczka, to tutaj powinien być taki sam stworek, a nie jakiś psiaczek. Co to ma być? A, dobra, nieważne, nieważne, może tutaj się kąpać, może się pluskać, podskakiwać, chlapać smoczka, piu, a, woda!
O, ale słodko. Pokażę wam w ogóle wszystkie zabawki, które dzisiaj udało nam się znaleźć dzięki miniemu, mini smoczkowi. Oraz oczywiście ciastko. Nie zapominajmy o ciastku. O nie, Hyzio, Dyzio albo Zyzio znowu się wywrócił. Muszą się ich nauczyć. O, to chyba tyle. Chyba tyle, moi drodzy. Była gra z jajka niespodzianka. Było autko z jajka niespodzianki. Um, mieliśmy też ciastko, naklejkę oraz Hyzia, Dyzia albo Zyzia z kolejnego jajka niespodzianki, ale tym razem nie Kinder niespodzianki, tylko takiego, takiego jakiegoś niebieskiego <laughs> jajka niespodzianki. Mieliśmy Shopkinsa, króliczka, króliczek syrenka, słodkie! Mam nadzieję, że wam się podobały równie bardzo jak mi. Widzimy się, moi drodzy, następnym razem i oczywiście co robimy? Subskrybujemy Mini Smoczek T V, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Do zobaczenia! Pa!